Cześć, dzisiaj zaprezentuję Ci fajny program. Służy on do robienia zrzutów ekranowych. Na początku wchodzimy na przeglądarkę internetową i w wyszukiwarce Google wpisujemy FastStone Capture. I teraz ważne jest to, że gdy ściągniemy wersję 6.7, jest to trial, lecz wersja 5.3 prawie niczym się nie różni, a jest to wersja freeware, czyli bez żadnego nic na czas, nie trzeba tego kupować. Klikamy pobierz program. Trzeba chwilkę poczekać albo kliknąć w ten link. Zapisujemy plik na dysk. <clears throat> Program się pobrał, możemy go zainstalować. Przechodzimy przez wszystkie kroki instalatora. Uruchomi nam się program. Tak on wygląda. Tutaj jest kilka funkcji, na przykład pierwsza funkcja robi zdjęcie całego pulpitu. Druga opcja robi zdjęcie wybranej części. Na przykład mógł sobie zrobić cały pasek zadań, albo też cały pulpit, albo sam na przykład pasek zadań, godzinę, moje uruchomione aplikacje. No sobie zrobię zdjęcie paska zadań. Tutaj jest możliwość zaznaczenia dowolnej części pulpitu. Na przykład zaznaczę sobie program Skype. Teraz zrobimy zdjęcie na przykład godziny. I żeby to zapisać, klikamy Save As. Zapisujemy na przykład na dysk C. Możemy nazwać to zdjęcie. Wybieramy format, na przykład JPG. Klikamy zapisz. Możemy wyjść z programu. Nasze zdjęcie jest gotowe do obejrzenia. Tak to wyszło. Dziękuję za uwagę. Na razie. Poradnik został nagrany dla helpbay.org.